W dwa tysiące dwudziestym piątym roku seniorzy mogą otrzymać dodatkowe wsparcie finansowe w formie piętnastej emerytury, która jest zwrotem nadpłaconego podatku dochodowego. Jako komentarz dodam, iż jest to część działań rządu, mających na celu poprawę sytuacji materialnej osób starszych, szczególnie tych, którzy pobierają niskie emerytury. Piętnasta emerytura to dodatkowe wsparcie, które w tym roku ma formę zwrotu nadpłaconego podatku dochodowego. Osoby, które zapłaciły za dużo podatku dochodowego od swoich świadczeń emerytalnych, mogą otrzymać zwrot w wysokości od trzystu do czterystu złotych. To rozwiązanie skierowane głównie do emerytów, którzy otrzymują stosunkowo niskie świadczenia. Wypłaty piętnastej emerytury rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Chociaż dokładna data może się różnić, przewiduje się, że zostaną one zrealizowane w pierwszej połowie roku, prawdopodobnie w pierwszym kwartale.